Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie tego oto multipacka dużego z kolekcji Topps Match Attax 101. 5 grubych saszetek po 15 kart. W każdej mamy dwie karty z naklejkami. Można trafić limitkę Van Dijk'a w trzech różnych kolorach. Więc zobaczymy, kto nam wpadnie. No coś ostatnia saszetka nie chce się oderwać. Czyli gdzie tutaj mamy? Tutaj mamy limitkę, więc najpierw sobie to sprawdzimy. Jaka limitka nam wpadła. Srebrna, czyli nie ma źle. Po środku nie najlepsza, ani też ta nie najgorsza. Srebrny Van Dijk. No i co do tego jeszcze? Z naklejkami, karty z naklejkami jest Lazio i João Felix. I tutaj pozostali zawodnicy. Mata, Jovic, De Tomas, Torres, Jimenez, Alexander Arnold, Martinez, Milik, Maitland Niles, Thiago Silva, Lenglet i Diego Costa. Ja jeszcze poluję tam na jakieś pojedyncze sztuki, moi drodzy. Jak będę miał chwilkę czasu, to zrobimy uzupełnianie, ostatnie już uzupełnianie. To, co będę miał, to włożymy. No i sprawdzimy, co jeszcze brakuje. Kimmich, Kante, to są naklejki z kartami. Specjalna Ciro Immobile. I nie wiem właśnie, czy go mam, czy nie mam. No a na pozostałych mamy Diene, Angel, Vargas, Vinicius, Jota, Jimenez, Handanovic, Mane, Havertz, Vertonghen, Terrier i Lenglet. Robert Lewandowski i Van Dijk. To są karty z naklejkami. Specjalną jest Van de Beek. Wiem, że mi brakował też, ale dostałem go od mojego przyjaciela Rinku. Chuchu, Mata, De Tomas, Varane, Neves, Pizzi, Brozovic, Salah, Dzeko, Aubameyang, Gueye i Messi.
Jota i Neymar. To są karty z naklejkami. Specjalna to Suarez. I tutaj mamy Mounta, Danilo, Morata, Patricio, Ronaldo, Poulsen, Smalling, Martinelli, Alderweireld, Mahrez, Mbappe i Thiago Alcantara. Bernardo Silva i Munir. To są karty z naklejkami. Specjalna Koulibaly. I tutaj mamy Abrahama, Diaza, Koke, Jovic, Traore, Marquezine, De Vrij, Van Dijk, Onana, Bellerin, Sané i Alaba. Czyli patrząc tutaj na te karty, które wpadły, to raczej nic nowego, bo tak jak mówię, Van de Beeka wiem, że od przyjaciela miałem Rinku, więc posprawdzam to sobie na spokojnie i zrobimy ostatnie uzupełnianie i zobaczycie, jak to wygląda, bo limitki mam już wszystkie, moi kochani, tylko jakieś pojedyncze sztuki do albumu jeszcze mi brakują. To by było na tyle dzisiaj na odcinku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!